Nie jest duża. Też się zawinęła. Jest? Jest, idziemy do... Uwaga, jest pan w obiektywie. Proszę jej nie zgubić. No widzisz, i w tym miejscu stoisz, stoisz, nie? Daj, niech się wymęczy troszkę, tylko napięta. Między nogi, co? Ale mało skacze, idzie dołem. Co? Zahaczyła się, czekaj, czekaj, żeby nie spadła. Jest w środku? Dobra, idziemy pomału. O, ty, ładna! Będzie na bank, na bank jest miara.